Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym chcę Wam pokazać moje wszystkie konie, figurki koni z collecty i z schleich. Wszystkie konie opisane mam w tym zeszycie. W tym zeszycie mam opisane tutaj ich imiona i rasy, dlatego zanim zacznę Wam pokazywać konie, to najpierw pokażę Wam ich tutaj imiona i rasy, bo później jak będę pokazywać konie, to będę tylko i mówić ich imionami. Więc mam dwadzieścia koni. A pierwszym koniem tutaj jest klacz o imieniu Róża. Tutaj mamy konia, jest to wałach i ma na imię Albatros. Dalej jest to klacz, która ma na imię Forsycja. Ją pewnie znacie z tego filmu, z wielu już filmików na tym kanale. Dalej mamy ogiera tutaj, znaczy konia o imieniu Demon. Dalej jest klacz o imieniu Afrodyta. I właśnie od tej klaczy wzięła się nazwa kanału. Stajnia Afrodyty. Stajnia Afrodyta. Stąd wzięłam nazwę, bo najpierw dałam tak na imię tej klaczy. Dalej mamy konia Anakin. Tak ma na imię Anakin. A teraz klacz o imieniu Stella. Dalej koń o imieniu Narcyz. A teraz klacz o imieniu Wanilia. Ta klacz i ta biała, czyli Stella, to są moje ulubione. I chyba też bardzo lubię tą forsycję. Po prostu podobają mi się one. Dalej jest to źrebak. I ten źrebak jest z rasy hanowerskiej, czyli tej samej co te dwa koniki. Bo tylko jednego mam źrebaka, jedną mam tylko z koni taką całą rodzinkę, że tutaj jest klacz i koń i źrebak. I ten źrebak ma na imię Karmel. Teraz Wam pokażę konie, które znajdują się tutaj w stajni. Więc to jest koń o imieniu Cynamon. A dalej koń o imieniu Neptun. Klacz Ambrozja, która ma na imię Ambrozja. Ona jest z collecty akurat. A dalej koń treningowy o imieniu Ikar.
I klacz o imieniu Lawenda. I teraz już będą prawie same źrebaki. Jeszcze ten kuc Shetland o imieniu Blanka. I tutaj mamy źrebaka o imieniu Mentos. To jest taki rocznik właściwie chyba. Kolejny źrebak ma na imię Mercy. Dalej też mamy takiego źrebaka o imieniu um, Lusia. On jest najmniejszym źrebakiem z, z tych wszystkich źrebaków. I już ostatni źrebak o imieniu Fiorella. I to są wszystkie konie, jakie posiadam. Jeśli oczywiście taki film Wam się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę. I to wszystko. Do następnego filmu.